Wstaję sobie rano, idę do przedpokoju, a tam cała ściana mokra. Woda leje się na podłogę, powódź niczym we Wrocławiu w 97. Akurat musiało mi wyjechać rurę w pierwszy dzień urlopu. Najgorzej. No ale dobra, wziąłem telefon i już miałem dzwonić do znajomego hydraulika, kiedy nagle usłyszałem walenie do drzwi. W sumie byłem wtedy na 100% pewien, że to pan Mieczysław z dołu przyszedł mnie opierdolić, że mu woda na głowę kapie. No to otwieram drzwi, a tam ani śladu pana Mietka, tylko jakiś dziwny typo w kombinezonie. Od razu rzucił do mnie: dzień dobry, hydraulik, po czym wpierdolił się do środka. Byłem bardzo zdezorientowany tą sytuacją, ale w sumie na szybko wykminiłem, że jednak pan Mieczysław mógł maczać w tym palce i pewnie sam wysłał do mnie speca. Już miałem zamykać drzwi, kiedy w progu stanął drugi, taki sam ziomek, do tego w takim samym kombinezonie i znowu mówi: dzień dobry, hydraulik. Teraz to już szczerze mówiąc byłem nieźle skołowany. Pytam go: panie, jak to możliwe? Przecież przed chwilą pan tutaj stałeś. Na co on tylko wybuchnął śmiechem, wytarł buty o wycieraczkę i wszedł do środka. Po kilkunastu sekundach całkowitego zaćmienia mózgu wszystko zrozumiałem. Nawiedziło mnie właśnie dwóch braci bliźniaków hydraulików. Od razu po rozpoznaniu sprawy wyjęli narzędzia i zabrali się do wymiany rury, śpiewając przy tym jakieś góralskie piosenki. Ogólnie niezła inba. Jako że nie mogłem znieść hałasu na w ścianę i tego zawodzenia, to poinformowałem ich, że wychodzę na zakupy i jeżeli skończą, zanim przyjdę, to kasa leży na stoliku w dużym pokoju i nie muszą na mnie czekać. W sumie nie wiem, czy w ogóle zrozumieli, co do nich powiedziałem, zdali się być całkowicie pochłonięci pracą i tym śpiewaniem. No to wychodzę z bloku, wsiadam do samochodu i już miałem odpalać silnik, kiedy zorientowałem się, że nie mam przy sobie portfela. Wracam więc szybko na górę, otwieram drzwi, a tam wszystko ładnie wysprzątane, żadnej wody na podłodze, dziura w ścianie załatana, pomalowana farbą o odcieniu klasyczny alabaster, tak jak reszta pokoju. Po bliźniakach natomiast ani śladu. Kurwa, ale się jebani uwinęli, pomyślałem. Ale to nie wszystko. Wchodzę do łazienki, a tam na podłodze nowiusieńkie marmurowe kafelki. Do tego wanna i kran wyczyszczony na błysk, a obok suszarka z rozwieszonym praniem. Totalnie nie wiedziałem, co się odjebało, postanowiłem sprawdzić inne pokoje. Wbijam więc do kuchni, a tam na stole czeka na mnie pyszne śniadanie, do tego herbata w moim ukochanym kubku i posłodzona jedną łyżeczką cukru, tak jak lubię. Na szafce leży karton z nowym blenderem, stary popsuł mi się 3 dni temu, a na lodówce serce ułożone z magnesów po danonkach. Ale i tak nic nie przebije tego, co się odpierdoliło w dużym pokoju. 50-calowy telewizor, skórzana stylowa kanapa i dwie pufy, a pod nogami luksusowy turecki dywan. Poczułem się niczym w programie Extreme Makeover Home Edition, tylko że zamiast jechać na tydzień do Disneylandu wystarczyło, że wyszedłem do samochodu na 3 minuty. Nagle spostrzegłem, że na stole nadal leży kasa, którą zostawiłem hydraulikom. Bardzo mnie to zdziwiło. Odwalili taką robotę i nie wzięli ani grosza? Pomyślałem. No to podnoszę pieniądze, a tam pod nimi leży kartka z taką informacją. Bo najważniejsze w życiu to pomagać ludziom w potrzebie. Z najserdeczniejszymi pozdrowieniami, Franio i Benio. Bracia Koala. Jak ja ich kurwa szanuję.